Witam się z Wami tym razem z czeskiego Krnova. To nieduże miasto położone zaledwie 15 km od Głubczyc, przy samej granicy. Mimo kiepskiej pogody udało mi się wychwycić kilka całkiem miłych dla oka detali tego miasta. Taką mam przynajmniej nadzieję. Rynek z imponującym ratuszem to zaledwie początek małych i większych odkryć. Ta alejka mogłaby być instagramowym hitem, gdyby nie te paskudne tablice. Bardzo ciekawe nawiasem mówiąc, ale co ja tam wiem o Instagramie. Rzeźby i fontanny potrafią rozbawić do łez, a sztuki pod gołym niebem jest tu naprawdę sporo. Pamiętacie kształtną kobitkę sprzed kilku chwil? W Krnovie jest też zamek, niestety nie można go zwiedzać, podcienia i ten wielki korkociąg. Czeskie miasta mają w sobie coś rozczulającego. Poczekajcie na symbol tutejszej biblioteki. Taki drobiazg, a ile radości. Jeszcze ten wspaniały nitowany most i odremontowana synagoga. Taki niepozorny, a taki ciekawy ten Krnov, prawda? Jeśli chcecie zobaczyć panoramę miasta, wdrapcie się po tych schodach na wzgórze Civilin. Żartuję, można tu też wjechać samochodem lub autobusem. Na szczycie znajdziecie piękne sanktuarium i wieżę widokową. Za 50 koron czekają na Was takie widoki.
Teraz udajemy się do pobliskiego Bruntalu. Jak to w niedzielę, miasteczko jest senne i opustoszałe, co przełoży się na późniejsze trudności ze znalezieniem sensownej knajpy. Naszym celem jest zamek, który kryje przepysznie urządzone wnętrza. Na uwagę zasługują oryginalne meble, kryształowe żyrandole i lustra, orientalne tapety, obrazy i biblioteka z cennymi zbiorami. Zwiedzanie kosztuje 150 koron i zdecydowanie polecam. Nawet jeśli będzie dostępny tylko przewodnik mówiący po czesku i nie zrozumiecie, co to za zwierzę. Ponoć nie kot. A może ktoś z widzów zdołał zrozumieć? Piszcie w komentarzach.